Hej wszystkim, tu Pyra w Korei. Dzisiaj filmik trochę śmieszny, trochę straszny, ale przede wszystkim filmik, o który mnie prosiliście. Czasami na swoich mediach społecznościowych, zwłaszcza na Twitterze, dzielę się niektórymi komentarzami, które dostaję od widzów, nie powiedziałabym, że od fanów. I dzisiaj tymi komentarzami podzielę się również z Wami, będę je czytać, pokazywać i będą one anonimowe i wszystkie komentarze, które pojawiają się w tym filmiku, są to oczywiście komentarze, które dostałam ja w przeciągu ostatnich kilku, kilkunastu miesięcy na moim kanale na YouTubie. Nie są to wszystkie komentarze tego typu, które dostałam. Niektóre usuwałam i w ogóle nie zapisywałam, a niektóre z nich nie są komentarzami hejterskimi. Umieściłam je w tym filmiku ze względu na troszeczkę taki wydźwięk komiczny, powiedziałabym. Ale muszę Was ostrzec, że im bardziej będziemy się zbliżać do końca tego materiału, tym poważniej będzie się robić. Te komentarze będą takie coraz ostrzejsze. Komentarze podzieliłam na kategorie i pierwsza kategoria to są dobre rady. Dobre rady, o które nie prosiłam, a i tak je dostałam. Część pierwsza. Dobre rady. Odstaw słonko kawę i jedz codziennie świeży seler. Warto, naprawdę. Pani Pyra nie ma przypadkiem bulimii? Brakuje ci witamin, dbaj o siebie. Nie mogę tego oglądać. Pomysł na film do dupy. Zapisz się do policji i oszczędź nam tego. Chyba trochę jaja sobie robicie z tego gotowania. Nie bierzecie tego na poważnie. Na wizji próbujecie, a po wyłączeniu kamery jedzenie ląduje w koszu. Niech się chociaż raz postara, a nie robi z siebie pajaca, a ty się głupio z tego śmiejesz. Mało sympatyczna osoba. Zimna, kategoryczna i bez uśmiechu. Popraw się! A teraz kategoria, która mnie osobiście fascynuje. Widzicie, mój kanał, jeżeli tego jeszcze nie wiecie, jest o Korei Południowej. Ale z tych komentarzy wynika, że część widzów Pyry w Korei, kanał o Korei Południowej, nienawidzi Korei Południowej i Koreańczyków. Część druga. Korea jest najgorsza. Sprzedałaś się. To jedzenie na początku wygląda obrzydliwie. Kupa, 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 kupa. Weź pod uwagę, że nie każdy jak ty zachwyca się koreańską kuchnią. Dla mnie wygląda strasznie to jedzenie. Powstrzymująca się od wymiotów emotka, powstrzymująca się od wymiotów emotka, powstrzymująca się od wymiotów emotka. Z tym jedzeniem to przesadzasz. Mnie na przykład to jedzenie obrzydza i wręcz odpycha od apetytu. Wymiotująca emotka, wymiotująca emotka, wymiotująca emotka, wymiotująca emotka. Byłem 2 tygodnie w Busan. Jedzenie strasznie drogie, ceny 2 razy jak w Londynie. Za 2 duże jabłka cena około 40 zł. Do tego jedzenie nie za bardzo smaczne. Wypicie dobrej kawy na mieście graniczy z cudem. Najczęściej spotykana kawa to kawa z maszyny, posłodzona i niedobra. Ogólnie państwo ma wielkie braki żywności. Brakuje owoców, warzyw, dobrego mięsa, dobrego chleba. Ich żywność to głównie ośmiornice i małże wyławiane z morza.
Co do ludzi, to państwo robotów stworzonych do pracy. Pracują w skrajnych warunkach, po 123-14 godzin dziennie. Nie wiem, co by musiało się stać, żebym tam zamieszkał. Jednym słowem, tragedia. Nie rozumiem po co. To nie jest ani niezwykle bogaty kraj do życia, ani szczególnie piękny. Co będzie, gdy się zestarzejesz i nie będziesz miała ochoty i sił na pracę po 9 czy 10 godzin? Przecież by zrobić sobie gorzej, jest tysiące ładniejszych miejsc na ziemi, gdzie klimat i otoczenie jest przynajmniej fajniejsze. Życie jest jedno, szkoda go marnować. Ciekawi mnie wobec tego, co pani mówi, dlaczego wybrała pani życie w Korei, jak się pani czuje w otoczeniu ludzi o umysłach niewolników i jak zamierza pani pokierować edukacją dzieci, aby uniknąć wyścigu szczurów. Pyra w Korei. Azjaci są chorzy na łeb, wyglądają tak samo, czarne łby i czarne gały, no i oczywiście oczy. Przyjedź do Polski i popatrz, co robią z normalnymi obywatelami, którzy są siłą wyciągani z pociągów za brak maseczki na pysku i tak dalej, a nie o Korei, mamejo. Gówno mnie obchodzi, co się tam dzieje. Nawet twój pies ma obawy, czy nie trafi na grilla z nietoperkami lub innymi gadami. Chyba świat się odsunie od azjatyckich krajów do czasu zakazu spożywania takich dań. Wygląda to nie najlepiej jak do tej pory. Emotka w maseczce, emotka w maseczce, emotka w maseczce, kupa, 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 łapka w dół, łapka w dół, łapka w dół, łapka w dół. Czemu nie mieszkasz w Polsce? Czemu nie chcesz mieszkać w Polsce? Kolejna kategoria to próby analizy mojego związku z Tedzinem, Koreańczykiem. Jest też kilka opinii na temat mojego własnego ślubu oraz naszych potencjalnych potomków. Cześć, mam pytanie. Czy Tedzin cię bije? Podejrzewam, że mało ważna dla ciebie jest kultura i tradycja polskiego wesela, bo jesteś zapewne ateistką, jakkolwiek surrealistycznie to brzmi. Przyznawanie się do ateizmu jest przyznawaniem się do głupoty, bo jak ktoś, kto w nic nie wierzy, w ogóle temu zaprzecza. Dziwi mnie jednak podejście rodziny. Gdyby moje dziecko brało ślub niekonwencjonalny, to chyba byłaby to porażka życiowa, że nie potrafiłam mu pokazać uroku i czaru rodzimego ślubu. Związek z kimś o innej kulturze powinien być wypośrodkowany w różnych zachowaniach. Ani jedna, ani druga strona nie powinna rezygnować. Ślub w Korei zamiast w Polsce i to w duchu koreańskiej kultury i nie łącząc polskiego ducha wesela, to taki policzek w twarz dla polskiej kultury. Przykre, że wstydzisz się bycia Polką. Małżeństwo to sakrament. Szkoda tylko, że ludzie depczą go jak tylko mogą. Nie uwierzę, że w obliczu Boga można być małżeństwem, zawierając go w taki sposób. A czy Agnieszka kiedykolwiek zastanowiła się, że już nigdy nie będzie miała dzieci o słowiańskiej urodzie? Ani dzieci, ani wnuków, ani prawnuków? Wyda skośnookie potomstwo. Czy w jej rodzimej wsi nie było przystojnych, mądrych chłopaków? Szkoda, że nie dziecko. Byłoby ładne. No z tymi dziećmi to musisz działać szybko. Zegar biologiczny tyka. Ty taka inna się wydajesz, chyba w ciąży jesteś. Pyra, ty jesteś tak bardzo inteligentna i mądra. Obserwuję ciebie już bardzo długo i szkoda, że zostałaś w Korei i zdecydowałaś się na męża, który tobie z inteligencją nawet do pięt nie dorasta, a szkoda, bo ty w życiu możesz dużo osiągnąć, a on będzie ciebie całe życie hamować. Wiem, że miłość oślepia, ale szkoda mi takiego mądrej dziewczyny.
Facet, który nie jest zazdrosny, to musi być pewny tego, że go bardzo kochasz i że go nie zostawisz, ani że nikt inny cię nie poderwie, czyli zakłada, że w sumie mało komu możesz się podobać lub nawet jeżeli cię ktoś poderwie, to też nie ma problemu. Ogólnie bardzo mało ciekawe wnioski. Jeżeli zaś chodzi o wygląd, to Tedzin ma faktycznie przystojną twarz, więc nie dziwię się tobie, że jesteś zazdrosna, bo podoba się on bardzo wielu kobietom. Myślę również, że popularność twojego kanału jest też dużą zasługą Tedzina i głównie tego, że jest przystojny. Chciałabym się ogólnie ustosunkować do pani Agnieszki oraz jej związku. Otóż, wbrew innym komentarzom, mam absolutnie inne zdanie o mężu pani Agnieszki. Niestety ani nie widzę, ani nie czuję miłości, a co za tym idzie nawet cienia zainteresowania męża osobą jego żony. Uważam panią Agnieszkę za bardzo inteligentną, bardzo ładną i wrażliwą osobę. Nie jestem jednak pewna, czy pani Agnieszka jest rzeczywiście w tym związku szczęśliwa i doceniana. Mam wrażenie, że odpowiedzi, których jej mąż a propos niej używa, wyprawiają ją często w zakłopotanie i nawet chyba chciałaby się popłakać. No bo sorry, ale czy rzeczywiście pani Agnieszki tak z ręką na sercu oczekiwała na pytanie o określenie jej jednej najpiękniejszej cechy mądrość? Naprawdę? Nie chciałaby pani, aby mężczyzna, który panią kochał, powiedział na przykład piękne oczy, super ciało, albo jest po prostu najlepszą osobą, jaką znam na świecie. Nie? Być może pani zaprotestuje, ale to jest zawsze pierwszy odruch czegoś, co właściwie już się tak w środku czuje i wie, ale temu zaprzecza. Oczywiście życzę pani jak najlepiej, ale ponieważ rzeczywiście tak sądzę, to chciałabym pani pomóc otworzyć oczy trochę bardziej szeroko. Jest jeszcze pani na tyle młoda, że mogłaby pani spokojnie założyć nową rodzinę i mieć partnera, który panią naprawdę szanuje i kocha. Część ostatnia to komentarze na temat mojego wyglądu oraz ataki personalne. Po pierwsze, to rób tylko i wyłącznie podcasty. Nie jesteś ani ładna, ani brzydka, ale kompletnie obojętna twarzowo. A skoro taka jest twoja twarz, jest kompletnie niepotrzebna w nagraniu. Cieszymy się, że jesteś w Korei, jednej wściekłej macicy mniej w naszej ojczyźnie. Śmiało można określić ciebie jako pod tytułem tylko. Masakra, gadka w masce. Kobieto, pimyśl. Wszystko tak badziewarskie, że głowa mała, azjatycki wsiowy styl. Jakby moja dziewczyna w czymkolwiek, co pokazałaś, dla mnie coś takiego ubrała, to bym gonił, gdzie pieprz rośnie. Wstydziłbym się gdziekolwiek z nią pokazać. Pyra, masz kwadratowy owal głowy i zbyt szerokie usta. Ale byłaś ładniutka w 2016 roku. Byłaś nieco okrąglejsza i nie miałaś zmarszczek. Zmarszczki bardzo postarzają, więc przestań marszczyć czoło. Pyra w 2016 roku wyglądała bardzo młodo i pięknie. Przez te kilka lat, to znaczy do 2021 roku, bardzo się zmieniła. Bardzo lubię słuchać Twoich koreańskich historii, ale muszę zapytać, dlaczego tak oszpeciałaś tymi okularami? Mam wrażenie, że jesteś chora i przepraszam, jeśli to prawda. Wyglądacie źle, kamera jest zła, wszystko jest złe, mąż nieszczęśliwy, ty zła, udajesz, wszystko k***wa do dupy. Pierdol to, skasuj to. Tobie się coś wydaje, że ktokolwiek będzie ciebie oceniać, jeżeli rozstaniesz się z Tedzinem, czy jakkolwiek się wymawia jego imię, z całym szacunkiem? Usta stworzone do jednego. Widać, że te usta komentującej pani wiele ptaków widziały. Dawno nie widziałam tak brzydkiej kobiety jak Pyra. Jej mąż wygląda bardziej kobieco.
Absolutnie zdaję sobie sprawę, że to wcale nie są najgorsze komentarze, które pewnie widzieliście, ale to są komentarze, które ja czytam czasami codziennie i które niestety, mimo tego, że się staram je jakoś wyprzeć, zapomnieć, ignorować, jednak zostają w mojej pamięci. Na koniec chciałam Wam powiedzieć, że influencerzy, celebryci, aktorzy to są wszystko ludzie. I wypisywanie takich bezmyślnych złośliwości, nawet z dobrymi intencjami, to jest tak naprawdę przemoc. A jeżeli ktoś twierdzi, że sami sobie zasłużyliśmy na takie zachowanie, ponieważ wystawiamy się na opinię publiczną, to myślę, że taka osoba powinna bardzo, bardzo mocno przemyśleć swoje zachowanie. Nikt nie zasługuje na przemoc. To jest obwinianie ofiar. W ostatnich czasach jednak na szczęście pojawiła się taka tendencja do piętnowania tego typu zachowań, za co jestem bardzo, bardzo wdzięczna. Coraz mniej pojawia się też głosów, że powinniśmy to znosić w milczeniu, ignorować, nie karmić trolli, co również bardzo mi się podoba, ponieważ moim zdaniem powinniśmy zwracać uwagę, Wy również powinniście zwracać uwagę, jeżeli widzicie tego typu zachowania, zwracajcie uwagę, zgłaszajcie przede wszystkim. Nie pozostawajmy obojętni. I teraz taka zasada, którą ja sama stosuję wobec innych osób. Jeżeli nie podoba Ci się to, co robię, a nie krzywdzę przy tym innych, jeżeli Ty sobie w sercu też odpowiesz, kurczę, nie, ona faktycznie nie krzywdzi tym, co robi innych, to może po prostu przestań oglądać mój kanał, przestań oglądać to, co tworzę i zacznij oglądać rzeczy, które Tobie się podobają i które przydadzą Ci się w życiu. I na koniec, żeby już nie było tak smutno, bardzo, bardzo chciałabym podziękować Wam za wsparcie, ponieważ to dzięki Wam, dzięki Waszym wiadomościom, czy to na YouTubie, czy to na Instagramie, czy na Twitterze, czy gdziekolwiek, to dzięki Wam czuję, że to, co robię, ma sens, że faktycznie lubicie to, co robię, że podoba się Wam i że powinnam kontynuować, dlatego bardzo Wam dziękuję. Chciałam pokazać Wam, z czym czasami trzeba się zmagać, jak się jest no, influencerem, tak powiedzmy, osobą, która działa w internecie. Mam nadzieję, że trochę Wam to pokazało, jak to wygląda od tej mroczniejszej strony YouTube'a. I to tyle. Widzimy się w następnym filmiku. Pa, pa!